Siema internet, z tej strony Szaman z ekipy To ja go tnę, po drugiej stronie kamery Edi, siemasz Edi.
Siemano.
Pamiętacie film o Sarrukach? Tak, mowa tu o tej rasie kreacjonistów. Wspominałem w nim, że większość Sarruków zginęła wraz z końcem ich imperium, ale nie wszyscy, żeby nie było tak różowo. Ci z Istosefifil skryli się w głębinach swej stolicy Oreme, gdzie zasnęli, do dziś strzeżeni przez stworzone przez siebie sługi Asabisów. Dziś opowiem Wam o wspomnianych Asabisach, sługach i strażnikach Sarruków. Zaliczają się do ras łuskowatych, jednakże do tego jaszczurzego, niewężowego odłamu. Występują w dwóch formach, mniejszej, mądrzejszej i większej, lecz głupszej. I tak jak ptera ludzi można spotkać wyłącznie w Chult, tak Asabisów można spotkać jedynie na Anorach. Mamy więc do czynienia ze stworzeniami czysto regionalnymi. Zostali wyhodowani przez Sarruków z Istosefifil w ramach krzyżowania wężowych, jaszczurzych i ludzkich ras. Żeby było śmieszniej, wcale nie nazywają się Asabisami. Nazwa Asabi została im nadana przez zamieszkujących Anorach Bedynów. Przed Bedynami Anorach zamieszkiwali mieszkańcy Neterilu, którzy nazywali ich Laerti. Przed mieszkańcami Neterilu Anorach zamieszkiwali Sarrukowie, którzy nie wiadomo jak ich nazywali. W każdym razie Sarrukowie nadal zamieszkują Anorach, tylko, jak wspominałem, ci z Istosefifil skryli się w głębinach swej stolicy Oreme, gdzie zasnęli, do dziś strzeżeni przez stworzone przez siebie sługi Asabisów. Jak dowiedzieliście się z filmu o Sarrukach, w Oreme włada 60 liczy Sarruków, z których w danym momencie tylko jeden jest przebudzony. Pozostali zaś są w stanie hibernacji. Strzegący ich Asabi są potężną strażą. Sami sobą zarządzają, jednakże w imię dawnych układów lojalni są wobec Sarruków. Jednakże niektórzy z Asabi wyzwolili się spod wpływu Sarruków, by wpaść w niewolę Fejrimów. Jednakże gdy ci ostatni dostali łupnia od magów cienia, Asabi wyzwolili się i wielu z nich żyje dziś na wolności. A wielu znów wpadło w kolejne niewole Ilitidów, Beholderów i innych takich bydlaków. A właśnie, wpadli w ręce Ilitidów, ponieważ po upadku imperium Istosefifil wielu z Asabi uciekło do podmroku, gdzie podbijali niezamieszkałe jeszcze tereny. Niektórzy do dziś tam żyją wolni, tworząc coś w rodzaju niewielkich państewek. Pozostali zaś ci, którzy wydostali się z fejrimskiej niewoli, żyją sobie wolno, tworząc klany na powierzchni, choć niektórzy z jakiegoś nieznanego nam ani nikomu powodu zmierzają w stronę zamarzniętego morza na północy.
Są wojującą rasą i to tak bardzo, że ciężko spotkać drugą tak wojującą rasę. Ponieważ wojna nie jest prowadzona wszędzie przez cały czas, tworzą tajemnicze formacje, które wynajmowane są złym stworzeniom. Zawsze, gdy bohaterowie twoi gracze ścigają jakiegoś złego smoka, czy czarownika, czy czarnoksiężnika, możecie dać mu do pomocy asabisów. Będzie ciekawiej. Typowy asabi ma ponad 2 metry wzrostu i 3-metrowy ogon, stabilizujący go podczas chodzenia na dwóch nogach. Ich pokryta łuskami skóra ma żółte i brązowe odcienie wchodzące w zieleń na brzuchu. Oczy ich są żółte i mają jajowaty gadzi kształt. Podłużne głowy umiejscowione na cienkich szyjach kołyszą się podczas chodzenia jak u jaszczurek. Ogólnie jak takiemu powiesz ty gadzie, to się nie powinien obrazić. Dzięki swym kończynom są świetnymi skoczkami. Z miejsca potrafią skoczyć w dal na odległość 6, a wzwyż na odległość 5 metrów. Mogliby porzucić tę wojaczkę i żyć ze sponsoringu. I to znaczy podczas startowania w zawodach lekkoatletycznych. Wiadomo. Jeśli nie prowadzą wojen, planują zasadzki na bedynów i karawany przemierzające pustynię. Jeśli nie służą nikomu, ani nie są niczyimi niewolnikami, żyją w klanach dowodzonych przez starszyznę i wodzów wojennych, mających po połowie władzy w klanie. Do starszyzny plemiennej zalicza się wszystkich, którzy nie mogą walczyć. Młodych, starych i tych, którzy aktualnie wychowują potomstwo. Wódz zaś wybierany jest przez wojowników z plemienia. Większość spraw załatwiana jest pokojowo, zaś wszelki impas pomiędzy wodzem i radą załatwiany jest poprzez głosowanie całego plemienia. A jednakże ci, którzy nadal służą Sarrukom z Oreme, nierozwiązywalne problemy zanoszą do aktualnie obudzonego licza Sarruka. Wspomniałem Wam o dwóch typach Asabi i nie ma tutaj tak jak z Sarrukami czy Yuan-Ti, że jest forma dwunożna i wężowa. W przypadku Asabi mamy do czynienia ze zwykłymi Asabi i ich większą wersją, żądłogonami. Obie formy zamieszkują razem w plemionach, choć zwyczajnych Asabi jest o wiele więcej niż żądłogonów. Obie grupy zaś mogą się mieszać między sobą i nie ma to wpływu na wygląd potomstwa. To, w jakiej formie Asabi się urodzi, jest dziełem przypadku. Czasem jest tak, że żądłogony budują osobne społeczności. Są głupsi, dlatego w podejmowaniu decyzji nie kierują się rozsądkiem i dyskusją w ramach rady plemiennej, a raczej emocjami. W walce też są groźniejsi, są ogromnych rozmiarów, zaś jedyna grafika z zapomnianych krain, która ich przedstawia, to ta z okładki wydanego w 1991 roku podręcznika do drugiej edycji o tytule Anorach. Ich ogon to nie tylko dodatkowa Kończyna chwytna, z pomocą której mogą przeciwnika powalić, podnieść, uderzyć lub nawet trzymać nim broń. Potrafią z porów ogona w skórze wystrzelić chmurę trucizny. No i tu się robi niebezpiecznie. Sami Asabi budują niewielkie wioski, które łatwo przenosić. Ich samice składają jaja w bezpiecznych miejscach i opiekują się nimi aż do wyklucia młodych. Młode wychowywane są przez małe grupki Asabi obu płci, szkolące ich w sztuce wojennej. Większość Asabi to wojownicy i barbarzyńcy, chociaż łotrzykowie, czarodzieje i tropiciele też są spotykani. Zdarza się, że Asabi porzuca swoje plemię i przyłącza się do jakiejś grupy awanturników. Niektórzy, aczkolwiek to dzieje się bardzo rzadko, zamieszkują w cywilizowanych społecznościach, przez co pozbywają się swej złej natury. Nie robią tego oczywiście żądłogony, które są po prostu złe. Czasem plemiona jednoczą siły z jakąś złą istotą i przyjmują ją do swego klanu jako członka honorowego. Nie licząc tych, którzy ruszyli do podmroku, Asabi z racji ograniczenia swojego zasięgu do jedynego terytorium mieli niewielki wpływ na Faerun. Poza jednym wyjątkiem. W 1360 roku armia Zhentarimów, w skład której wchodziło mnóstwo Asabisów, podbijała spore postacie Anorach, co doprowadziło do ogromnego zamieszania w tym rejonie. Ostatecznie zostali pokonani przez zjednoczone plemiona bedyńskie, co przełamało ofensywę i koniec wpływu Asabi na Faerun. Z racji swego zamiłowania do wojaczki, śmierć na polu walki uznają za największą chwałę. Nie wyróżniają się niczym w takim razie od wikingów czy samurajów, także nie ma co z takimi planować przyszłości, w ogóle planować czegokolwiek, bo się rzucą huzia na juzia na wroga i byleby zginąć. Mało ambitne, nie? No właśnie nie, bo zwycięstwo też się liczy, więc taktyka, wykorzystanie terenu i zasadzka są ważne. W każdym razie śmierć na polu bitwy od razu załatwić ma Asabi miejsce w pałacu jego bogów. Nie chowają urazy, wiele razy dawni wrogowie zostawali nowymi sojusznikami. Sojusze i traktaty się zmieniają. Jedyne, co jest stałe, to śmierć, której Asabi się nie boją. To naturalna kolej rzeczy. Nie wybaczają w jednym przypadku, gdy zostaną zdradzeni lub pokonani i wpadają w niewolę brutalnego tyrana. Wtedy też stają się pamiętliwi, z jakiego takiego zdrajcy lub tyrana robią sobie wroga na całe życie. Wyznają Merszałka, starszy aspekt Seta, który, jak wiecie, jest uwięziony przez Seta. Czyli wyznają Seta, złego boga Mulhorandu, chociaż myślą, że wyznają Merszałka. A wyznają go, ponieważ jest to bóg ich panów z Oreme. Wymaga on jednak krwawych ofiar. I jak już wiecie, Sarukowie od dłuższego czasu nie składają siebie w ofierze, To królowie Licze w Oreme chętnie składaliby Asabisów. Jednakże obawiają się, że ci mogą w ramach tego się zbuntować. Dlatego doszli z nimi do swego rodzaju porozumienia, układu. Każdy Asabi, który zginie w ramach obrony Oreme, jest traktowany jako ofiara marszałkowi. Jeśli zbyt długo trwa pokój, Asabi zmuszeni są schwytać przedstawicieli innych łuskowych ras, np. troglodytów czy jaszczuroludzi, jako jeńców składanych później w ofierze. Asabi, którzy wydostali się z niewoli fejerimskiej, przez długi czas nie wyznawali żadnego bóstwa, aż pewnego razu natrafili na jaszczuro-człowieczego kapłana boga Semuanii. Kapłan opuścił ich wkrótce, jednakże wielu z nich zaczęło wyznawać Semuanię, boga przetrwania jaszczuroludzi. Nawet wiele żądłogonów wzięło sobie poziomy w klasie kapłana, by przewodzić plemionami. Jeśli chcesz wprowadzić Asabi na swoje sesje, to w 99% przypadków na Anorach. Mogą napadać na twoich graczy, mogą być przeciwnikami na drodze do Sarruków, mogą spotkać ich w drodze do zamarzniętego morza lub jakiegoś przedstawiciela w jakiejś cywilizowanej społeczności. Wyborów jest wiele, pozostawiam je Tobie, mistrzu gry. Dość powiedzieć, że rasa ta może być ciekawą odmianą wobec zwykłych przeciwników wprowadzanych na innych terenach, szczególnie jeśli ścieżki bohaterów Twoich graczy wyruszą na pustynię. To wszystko na dziś. Zapraszam na kolejne filmy na naszym kanale. Subskrybujcie nas, lajkujcie nasze filmy, piszcie w komentarzach, co chcielibyście oglądać. Śledźcie na mediach społecznościowych i wspierajcie na Patronite, ponieważ dzięki Waszej pomocy my stajemy się lepsi. Do zobaczenia.